Cześć, a w tym odcinku spróbujemy sobie chipsów kukurydzianych Doritos. To są takie chipsy o smaku słodkiego chili. Generalnie cena takiego opakowania w sklepie to około 6 zł mniej więcej. Za taką kwotę zakupiłem właśnie taką paczkę chipsów. Tutaj jeżeli chodzi właśnie o to opakowanie, to jak sami widzicie, mamy tutaj 100 gram. Jeżeli chodzi natomiast o inne kwestie, no to tutaj jak najbardziej warto zwrócić uwagę na skład tego produktu. Może ja tutaj nieco przybliżę, żebyście również go widzieli. Mowa tutaj przede wszystkim o kukurydzie, oleju roślinnym słonecznikowym. Mamy również dalej takie składniki jak chociażby preparat aromatyzujący, mamy również regulatory kwasowości i tak dalej, i tak dalej. Szereg różnych ciekawych składników tutaj znajdziecie. Oczywiście zawsze warto przed zjedzeniem zapoznać się ze składem takiego produktu, żeby zwyczajnie też wiedzieć, co dokładnie się je. Natomiast jeżeli chodzi o inne informacje, tutaj warto też zwrócić uwagę na wartość odżywczą takiego produktu, która zawsze przeważnie podawana jest właśnie w przeliczeniu na 100 gram. No i jeżeli chodzi właśnie o wartość energetyczną, no to macie tutaj, jak sami widzicie, 496 kalorii na 100 gram, 25 gram tłuszczu, dalej 59 gram węglowodanów. Są również oczywiście takie elementy jak błonnik 5,6 grama, białko 6,1 grama i sól 1,3 grama. Zatem tak to mniej więcej się prezentuje, jeżeli chodzi o wartość odżywczą, jeżeli chodzi o składniki, cenę. No i generalnie jeżeli chodzi właśnie o opakowanie tego produktu, na pewno opakowanie dość zachęcające właśnie do spożycia takich chipsów jak najbardziej zachęcająco to wszystko wygląda. Jeżeli chodzi o smak tego produktu i zawartość samej paczki, to oczywiście otwieramy sobie paczkę i zobaczymy, jak to wszystko prezentuje się w środku, a zatem robimy sobie unboxing standardowo. No i tak mniej więcej to się prezentuje w środku opakowania. Zawartość w ten sposób rzeczywiście wygląda. To, co pierwsze rzeczywiście się dostrzega, to jest to zapach tego produktu. Od razu po otwarciu paczki wyczuwa się tutaj zapach właśnie tego słodkiego chili. Myślę, że dość intensywnie to pachnie. Może tutaj pokażę Wam, jak taki pojedynczy chips wygląda. Może wyjmę jakiś taki bardziej szerszy, o, w ten sposób mniej więcej takie Takie chipsy wyglądają bardzo apetycznie. Tutaj rzeczywiście dość mocno to chili jest wyczuwane. Natomiast jeżeli chodzi o smak, no to sobie właśnie zaraz go ocenimy, a zatem próbujemy sobie chipsów Doritos. No i smak tutaj bez większego zarzutu, ja oceniłbym go na 9,5 na 10. Rzeczywiście dość fajnie wyczuwa się tutaj to chili. To chili jest oczywiście takie słodkawe, ono nie jest jakoś specjalnie ostre, tylko jest ono bardziej właśnie takie słodkawe. Jeżeli zatem lubicie takie lekko słodkie smaki w chipsach, no to myślę, że tego typu chipsy Doritos przypadną Wam do gustu. A zatem ja jak najbardziej oczywiście polecam Wam ten produkt, jeżeli jeszcze nie mieliście okazji próbować tych chipsów. A tymczasem to by było wszystko. Standardowo zachęcam Was do zostawienia polubienia pod filmem i do zasubskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Napiszcie mi też w komentarzu, jakie są Wasze własne doświadczenia związane z tymi chipsami, czy Wy również lubicie chipsy Doritos. A póki co to tyle. Dzięki za obejrzenie nagrania do samego końca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.